K V Tutorial i dzisiaj nagrywamy odcinek Kupuję karnet zadymiarski. Doładowałem sobie sto siedemdziesiąt gemów. Wiem, że miałem robić przerwę, <laughs> ale musiałem to nagrać na YouTube'a. A więc łapeczka w górę, subik i kupujemy karnet zadymiarski. Kupujemy. I słuchajcie, mamy karnet zadymiarski. No coś niesamowitego. Słuchajcie, robimy opening od razu bez przedłużania. Pierwszy megabox. Pięć przedmiotów. Nic nie ma. Ale jak możecie zauważyć, mam takie postacie do wydropienia. Znaczy, o kurde, kurde, kurde. Takie postacie mam do wydropienia, <laughs> więc na pewno raczej nam wyleci postać. Już mamy gwarantowaną postać jedną. Dobra, nic nie ma. Monety, duża skrzynka, słuchajcie. sto monet. No monet to będę miał akurat bardzo dużo. pięć. Ale już mamy Gale'a, to jest sto procent. Mm, damy, nie wiem do kogo. Do Shelly mnie, do Bibi. Dobra. Do Bibi pięćdziesiąt punktów mocy, mega skrzynka. I mamy postać B! Słuchajcie, dropnęliśmy B! Cox! Słuchajcie, mamy nową postać B! Super! Kurczę, jeszcze tak dużo nam zostało skrzynek do otworzenia. Ile jeszcze? Jeden megaboxik. Gale do odblokowania, słuchajcie. Dobra, megabox, pięć przedmiotów. Ale mamy B, słuchajcie. Coś niesamowitego. Szybko robię ten opening, bo jestem tak pod, podekscytowany, że po prostu no wy nie, <laughs> nie wiecie nawet, jak jestem bardzo podekscytowany. Dajemy do naszej nowej postaci B sto punktów. I słuchajcie, można tak nie, musimy Gale'a odblokować. I słuchajcie, mamy Gale'a! Mamy Gale'a! Na naszym koncie mamy Gale'a. Jeszcze emotkę sobie odblokuję. Mamy B i Gale'a. Dwie nowe postacie na jednym odcinku. I za, do Shelly, dobra. Będziemy mieli przynajmniej gadżet do wydropienia. No serio, Jezu. Ej, może weźmy Shelly Web, może gadżet do niej nam wyleci. Jak już, dobra. Ej, może gadżet nam jeszcze wyleci, co nie? Nie, już nie dostaniemy gadżetu i dwieście monet. A więc dobra. Słuchajcie, mamy dwie połowy postacie B. Sobie ulepszmy.
Dobra. I Gale'a. No to jest coś niesamowitego, jak ja się bardzo z tego cieszę. Słuchajcie, a więc lecimy do pierwszej gierki, gierki Gale'em. Już lecimy, pierwsza gierka Gale'em. A więc, no naprawdę coś niesamowitego. No, nowa postać Gale, oczywiście coś sobie przetestujemy tutaj B. Znaczy już B miałem w sumie na tamtym koncie, no ale wiecie. W sumie tutaj teraz gramy z takimi jakby nobami. Ach, chodź tu. Come on. Dobra, padł. Okej, w ogóle fajnie on tak chodzi. Jest on mega fajną postacią. Jeszcze dropnęliśmy B. E, myślałem, że to jakiś Darryl albo Penny poleci. A tu jednak B. Epicki zadymiarz. Ja już coś mam farta do, tego, do tych epickich zadymiarzy. Ale to jest tak jakby teraz legenda. To jest taka jakby legenda, co nie? Cyk, odrzucimy ciebie. No w sumie nie wiem, dlaczego on się odrzucił. Jeszcze za bardzo nie kumam tej postaci. Tutaj bym się uleczył. Słuchajcie, mamy Gale'a, no ja się tak bardzo z tego cieszę. Cały czas mówię to, słuchajcie, mamy Gale'a. W ogóle cały czas mówię, słuchajcie, słuchajcie, słuchajcie. Tak. Dobra, jak się bardzo z tego cieszę, wy nawet sobie nie wyobrażacie. No mamy Gale'a i to jeszcze będzie na YouTubie nagrane. Uff. Pierwsza gierka wygrana Gale'em. Nie było trudno. A więc słuchajcie. No, się tak z tego bardzo. dwa tysiące monet aż mamy. To ja nie wiem na serio, na co ja to wydam. Chyba tylko na upgrade'y. Dobra, ale też fajnie, bo mam karnet zadymiarski kupiony. I wiecie, zawsze będę mógł sobie odblokować tutaj to. Jeszcze jak dobiję sześćdziesiąty poziom, to jeszcze ten, Gale'a. Ten, ale chyba, jeżeli wiecie, napiszcie w komentarzu, czy jak skończy się sezon, to dalej będę miał ten karnet zadymiarski. Chyba tak powinno być, co nie? Chyba dalej powinien być. No w sumie to było chamskie wydać czterdzieści siedem złotych na to, żeby w następnej jakby turze, takiej jakby w następnym sezonie nie mieć tego. No dobra, wszystko zupgrade'owaliśmy, wszystko. Okej, słuchajcie, to zagramy sobie też nową postacią B. Wiecie, nie tylko Gale'em. Chociaż też wiem, że Gale to nowa postać i no, mega fajna.
Więc słuchajcie, ja się tak bardzo z tego cieszę, że dropnęliśmy B, drop, y, dropnęliśmy, no w sumie dropnęliśmy Gale'a, czy nie? Jakby kupiliśmy, tak można go powiedzieć. Bo w sumie kupiliśmy karnet zadymiarski, bo dzisiaj jest Dzień Dziecka w ogóle, to też dostałem to na Dzień Dziecka. Ale w ogóle B jak ma tą swoją pszczółkę naładowaną, to ona jest tak mega dobra. W ogóle wiecie, dlaczego wtedy włączyłem nagrywanie? Ponieważ za dużo mi pamięci nie zostało, a jak się wyłączy nagrywanie mi, to wtedy usuwa mi się nagranie, a więc zapisałem sobie to nagranie. Jak mam zapisane to nagranie, to już mi się nie usunie, to już prędzej to mi się usunęło, to już wolę, żeby to mi się usunęło, niż to jak dropię Gale'a i B. A więc to no serio, B jest też dobrą postacią. Też bardzo się z tego powodu cieszę, że ją dropnąłem. Ale jakby był Leon, co nie na odcinku Leon by mi dropnął, to och, to najlepszy odcinek na YouTubie. Ale tak się z tego cieszę, że wyleciały mi dwie postacie. Jakby jeszcze przed tym by mi wyleciał Gale. To wy to kumacie, przed tym by mi wyleciał Gale i już bym ten, ale w sumie to... No, to wolałbym Leona niż B, no każdy wie, że każdy by wolał Leona niż B. Ale B jest też mega dobrą postacią, jak dla mnie. Więc druga ranga. Więc ja bardzo, bardzo, bardzo z tego powodu się cieszę, że udało mi się odblokować Gale'a. Yy, kupiłem oczywiście tą ofertę za sto siedemdziesiąt gemów dzięki Pace of Card oczywiście. No bardzo się cieszę. I oczywiście odblokuję dwa megaboxy na czterdziesty poziom. Może zrobię odcinek, jak odblokowuję te dwa megaboxy. Jeżeli tak, to wbijcie siedem łapeczek w górę. Wiem, że miałem robić przerwę, już mówię to drugi raz. Ale no nie mogę się powstrzymać, żeby nie nagrać tego i nie wrzucić tego na YouTube'a. No nie mogę się po prostu powstrzymać, no na serio, no. To zapraszam, a w sumie to jest, dobra, nieważne. Ym, ustawimy sobie tutaj Gale'a. Ale ja się tak cieszę z tego tak bardzo. Lecimy kolejną gierkę, nie będę przedłużać. Jeżeli macie w portfelu swoje pięćdziesiąt złotych, wystarczy, że pojedziecie do Empika, do Empiku, tak przynajmniej y, zrobiłem. A więc pojechałem do Empika i tam sobie kupiłem, um, tak właściwie y, ktoś pojechał tam, nieważne kto. Um, I został kupiony ten Pace of Card.
I po kupieniu tego Paysafe Carda po prostu go, no, kupiłem go. Znaczy kupiłem te sto siedemdziesiąt gemów. Gemów, a więc no ja się bardzo z tego cieszę, tak bardzo się cieszę, że nawet sobie nie wyobrażacie. Yy, to jest tak jak legenda mieć, to jest tak jak mieć legendę, ale ma tak średnio, bym powiedział, H P. Tak średnio dużo H P. Ale ten Bo już ogarnia tutaj, widzę. O Jezu, jakbym zginął od tej miny, to by było słabo. A tu jeszcze gdzieś mina jest, to tu. Dobra, tak mi nic nie zadała. I czy tego odepchnę stąd? Dobra, odepchnąłem go od tego Power Cube'a. Jeszcze Rosa, patrzcie, patrzcie, patrzcie. Ta jeszcze chce mnie zabić. Oczywiście nie obeszłoby się bez kupienia tego karnetu, co nie? Bo ja musiałbym zbierać na to bardzo długo. A też jeszcze Gale się odpycha, ten, to jest też fajne, jak Gale się odpycha. To też jest fajne, mi się to też podoba. W sumie on zadaje tak obrażenia jak każda postać. Czyli tak od stu do o półtora tysiąca, od tysiąca do półtora tysiąca. Niektóre dwie, dwa tysiące, nie wiem, jeżeli mają dużo power cube'ów. Niektóre, no, no w sumie, co ja gadam. Dobra. I wygrana, kolejna wygrana. Dobra, ja się mega cieszę. Lecimy. Teraz będę wbijał, czyli mam taki dwudziesty, trzydziesty ósmy poziom. A więc zagramy sobie, myślę, jeszcze jedną giereczkę. Bo w sumie ta postać jest dosyć dobra. Myślę, że na dwudziesty poziom, na dwudziestą rangę można by było ją wbić. I to bez żadnych jakichkolwiek większych problemów. Bo ja miałem trochę problemy, co nie, bo pierwszy raz Space of Carda tutaj wpisywałem to. Pierwszy raz Space of Carda to wpisywałem, yy, kupowałem cokolwiek w Brawl Stars pierwszy raz, więc miałem tym z lekkie problemy z hasłem, ale na szczęście się udało. Dobra. Dobra, ten został pokonany. No właśnie dynamikę można pojechać szybciutko. Właśnie tak teraz zauważyłem, że jak właśnie więcej śnieżek, bo każda śnieżka chyba zadaje jakąś ilość. No, chciałem sprawdzić na nim, na nim ile jedna śnieżka zadaje. Ale co, no cóż, no cóż.
No i zawsze się wygrywa. Ogólnie zobaczę, ile mam wygranych. Na solo sto. <laughs> No tyle, ile mam gemów, co nie? Prawie ile miałem gemów, bo już nie mam ich. Wydałem na karnet zadymiarski. Według mnie bardzo się opłacało. Jeżeli macie te gemy albo kupicie, to wydajcie je na karnet zadymiarski, ponieważ to bardzo się będzie wam opłacać. No, ukrywam, bardzo się cieszę. To już mówiła cały... A więc dobra. Jeżeli ten odcinek wam się spodobał, to zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję na tym kanale. I hej!